Witam w sto trzydziestym piątym odcinku z życia królików. Jestem tutaj przy klatce z królikami. Tutaj jest Haland. Zobaczcie, przy Halandzie jeden malutki tutaj leży, a pozostała piątka jest tutaj. Jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu za oknem jest perełka. Perełka miauczy, to może podejdę po Tak, tutaj jest perełka przy tym oknie, gdzie są króliki. Zabierzemy perełkę do środka, bo, bo zaczęła miauczać, jak, jak tutaj byłem u królików. Położymy perełkę tutaj, tak. Dobra, perełka jest odłożona. Ja tutaj zamykam drzwi i perełka może tutaj z nami być. Tutaj y, może z nami być, jak będziemy sprawdzać te malutkie. Otwieramy tutaj y, drzwi od Halanda. Tak. Pogłaszczymy samicę. Znaczy ona sobie tu ładnie leży i odpoczywa. A tam jest, y, tam są malutkie. Tak one wyglądają. Pogłaszczymy. Haland się w ogóle tutaj nie rusza i w ogóle to nie przeszkadza, że ja ją głaszczę. Myślę, że ona lubi być głaskana, bo, bo czasami sama nawet do mnie podchodzi i właśnie się nie rusza, tak jakby chciała być głaskana. Tak tutaj wygląda. Zobaczcie tam te malutkie w środku. Jak one tutaj wyglądają. Ten tutaj ma tak łapę wyciągniętą do tyłu. Czy z nim wszystko jest ok? Tutaj mamy perełkę, zaskoczyła. Tu ja cały czas jedną ręką e, cały czas głaszczę samicę. I zaraz sobie tutaj zobaczymy e, te malutkie. Może właśnie tego tutaj z tą nogą wyciągniętą. Zobaczcie, jak ma tutaj nogę wyciągniętą do tyłu. Czy on żyje w ogóle? Co tu jest? To jaki jest zaspany, ale naprawdę ten królik jest tak ciepły. Mega gorący jest ten królik. Po prostu spał. Tak się tutaj te króliki w tym narożniku duszą. Znaczy się duszą, no po prostu razem, razem leżą jeden na drugim. I, i tak sobie tutaj cały dzień można powiedzieć, że, że spędzają. Wyjmiemy tak jeden, dwa, trzy, cztery. Tu jeden wrócił. Cztery. O, patrzcie, patrzcie, tamten narożnik chodzą. Nie chcą wyjść stąd. To jest piąty i szósty, którego nie wyjąłem, jest tutaj z tyłu, więc postaram się też go wyjąć. Który jest najbardziej wciśnięty? Tak, to jest szósty. Mam szóstego na rękach, sobie tutaj mogę usiąść, włożyć go na kolana albo włożę go na podłogę i zobaczymy, jak, jak on tutaj poza klatką będzie sobie chodził. Jak on tu będzie wyglądał. Jak mówię, tu matka sobie leży, w ogóle nawet nie reaguje na to, że ja tam przy tym gnieździe grzebałem i, i po prostu te małe dotykałem, nawet się nie wstała z miejsca, tylko cały czas leży. Pogłaszczemy ładnie. Tak, matka tutaj leży, tutaj ten malutki, zobaczcie, jak on sobie chodzi. Ale one też, powiem szczerze, one trochę grube są, bo jak się na nie tutaj z góry, yy, ops, można na nie sobie popatrzeć z góry, zobaczcie, to jest perełka.
O, i teraz Perełka niech sobie tego małego też powącha. Perełka musi się z Haalandem przywitać. I z tym malutkim. Zobaczcie, jak to wygląda sytuacja. Perełka takiemu małemu królikowi nic nie zrobi. Pogłaszczamy kota, żeby też wiedział, że, że ten królik to, to jest po prostu, to nie jest żadne zwierzę, które można nie polować, tylko to jest też e, domownik, można powiedzieć. Tylko teraz właśnie się w takiej sytuacji boję, że na przykład jak kot jest na przykład tutaj za siatką, a królik jest z drugiej strony, to kot po prostu może dla, chociażby dla zabawy po prostu tego królika próbować łapać za siatką, tak po prostu może instynktownie, po prostu teraz może tak się wydaje, że po prostu wyciągnie teraz łapę i będzie chciał tego królika chwycić, ale myślę, że, że Perełka jak wie, że ja tu jestem blisko, ją pogłaszczemy ładnie, żeby była skupiona na tym, że zobaczcie, jak tu jest Perełka ładnie wygląda, pogłaszczemy ładnie, a tam jest jeden malutki. Haalanda też pogłaszczemy, a tam jeden też chodzi osobno. Tutaj widzicie tego? Jeden chodzi tutaj. Zobaczcie, tego króliczka też postaram się chwycić. Tak, położymy go tutaj. Perełka uciekła. I teraz mamy tak dwa króliczki tutaj wypuszczone. Haaland wyskoczył. Co tutaj teraz się zadzieje, zobaczymy. Haaland by chciał pójść pobiegać, ale perełka, perełka Haalandowi trochę przejście blokuje. No Haaland da radę wyskoczyć, tam jeszcze tyle miejsca jest. Perełka cały czas obserwuje tutaj te malutkie. Zobaczcie, ten jeden, ten po prawej stronie tutaj, ten jest bardziej jaśniejszy, a ten jest trochę ciemniejszy. Widzicie? Tak one wyglądają. Perełka sobie tutaj obserwuje y, sytuację. Haaland też sobie tutaj chodzi. W ogóle samica nie jest agresywna, nie jest też nerwowa. Mogę ją sobie ładnie pogłaskać. To malutkie też pogłaszczemy. Pogłaszczemy tego. Drugiego też pogłaszczemy. O, zobaczcie, Haaland wyskoczył, perełka się trochę przes- przestraszyła. Ale to nic, tutaj są te malutkie. I zaraz zobaczymy, czy perełka jakoś na nie zareaguje. Zobaczcie. Pereł-, ja myślę, że perełka dobrze wie, że, że te króliki to nie jest żaden pokarm, tylko to są, to są zwierzęta, które tutaj hodujemy i trzeba o nie dobrze dbać. No, ale to też jest, powiem szczerze, że, że trzeba zawsze mieć pod, pod uwagą to, że, że, że to jest kot i na przykład jak mnie tutaj nie ma, to ja te drzwi tutaj zamykam. No tak, żeby po prostu, no bo perełka by mogła tutaj prze, przes-, przeskoczyć tutaj tą wysokość i mogłaby te króliki na przykład, nie wiem, zaatakować, zjeść, nie wiem, jednego na przykład zabrać i, i sobie gdzieś go upolować, znaczy upolowałaby takiego jednego małego i mogłaby go zjeść, więc ja zawsze tutaj te drzwi staram się mieć zamknięte, jak mnie nie ma, ale jak tutaj jestem, to, to też myślę, że, że warto po prostu już kota do zapachu właśnie tych młodych królików powoli zacząć, zacząć przyzwyczajać, tak żeby, żeby po prostu no, te króliki znały zapach kota, a kot znał ich zapach, więc tak tutaj wygląda sytuacja. Te malutkie sobie tutaj chodzą. Pozostała czwórka jest tam. Nie chcę na razie całej szóstki chyba tutaj wypuszczać e, tutaj na, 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 na tą podłogę, bo, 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 bo też za duże, myślę, że za duże zamieszanie bym zrobił, jakby też jeszcze Haalanda bym musiał chyba najpierw tam zamknąć, żeby Haaland tutaj z nami też nie chodził. I zobaczcie, jak to wygląda sytuacja. Te małe sobie tutaj poznają nowy teren. Jeden jest jaśniejszy, drugi jest ciemniejszy. Ten jest bardziej podobny do ojca. Zobaczcie, nawet ma tak uszy delikatnie oklapnięte, widzicie? Tak, Kuba ma te uszy oklapnięte. A ten jest bardziej podobny do matki, bo jest jaśniejszy. Tak te króliczki sobie tutaj wyglądają, zobaczcie, jak sobie chodzą. Dlatego właśnie tutaj jest też ta, ta siatka taka. Zobaczcie, tutaj ten królik jakby przełożył głowę, to by przełożył głowę i prawdopodobnie by, jakby już przełożył głowę, to potem mógłby cały aż e, przez tą siatkę, przez to duże oczko wyskoczyć, więc dlatego tutaj na takiej wysokości e, jest taka mniejsza siatka i ona wychodzi potem gdzieś tutaj w tym miejscu, żeby tam króliczki jak tutaj chodzą po tym, po tej belce, żeby nie, nie wypadły. Tak tutaj wygląda sytuacja. Perełkę też pogłaszczemy, żeby nie było jej smutno. O, Haaland przybiegł. Dobra, już nie chcę tutaj przedłużać, bo te filmiki potem są za długie, to zrobimy tak, że nałożę trochę trawy tutaj. Tak, zabierzemy trochę trawy, jedną taką dużą garść porządną. Położymy ją tutaj, tą trawę odłożymy i, i te małe chyba też z powrotem włożę, włożę tutaj, e, tak, włożymy je do środka. Jeden. I drugiego też musimy zabrać. One jak są, powiem szczerze, jak w pierwszej, pierwszej chwili jak ja tutaj przychodzę i na przykład chcę te króliki pogłaskać czy wziąć na ręce, to one właśnie są takie dzikie i próbują mi uciekać, ale jak już je chwilę potrzymam na, na rękach, czy też chwilę je zaczynam głaskać, po chwili to, to zaczynają się robić coraz to bardziej przyjacielskie i, i już tak się mnie nie boją i nie uciekają. A tutaj trzeci przyszedł, zobaczcie, ten też jest odważny. Jak tu wygląda sytuacja, tamten jeden sobie zabrał kawałek trawy i z tą trawą schował się do gniazda, bo tutaj czuje się pewnie, on w buzi ma kawałek trawy, widzicie? On też sobie tutaj skubnął trawę i tam zabrał do gniazda, do tyłu tą trawę. Tak tutaj wygląda sytuacja. Zobaczcie, tutaj perełka, perełka musiała skoczyć tutaj do góry, żeby Haaland mógł wejść z powrotem. Myślę, że Haaland tutaj zaraz skoczy i będzie mógł zajadać sobie tutaj trawę razem ze swoimi e, dziećmi. Pogłaszczamy Haalanda ładnie. Tak. Jak Haalanda głaszcze, to Haaland zwykle się w ogóle nie rusza, nie reaguje, tylko po prostu oczy zamyka. Nie, teraz ma tak oczy na pół otwarte, buzię tak do przodu, y, trochę do góry ją tak podnosi, żeby tutaj ładnie po, po, y, po, jej, po, po tej buzi po prostu, żeby Haalanda głaskać. Tak tutaj wygląda królik.
No, Haland tak skoczył, że ten jeden malutki spadł. Zabierzemy go tutaj, tak, musimy go zabrać. Chwycimy delikatnie. Jeszcze raz może damy perełce do powąchania, żeby perełka była, żeby znała zapach tego króliczka. Perełka trochę się oblizała, ale no perełka, zobaczcie. Trochę powąchała, ale ja też jakby robię to tylko, ten kot zawsze, jeżeli ja tutaj jestem z królikami, to kot jest wtedy tylko tutaj ze mną w tym pomieszczeniu. Samemu tutaj nie może wchodzić, ale też po prostu chcę, żeby, żeby kot powoli mm, zaczął poznawać zapach tych króliczków, yy, żeby, żeby po prostu, no bo te króliczki trochę czasu tutaj u mnie będą mieszkały, to po prostu, no i tak kot by poznał ich zapach, ale im wcześniej myślę, tym, tym lepiej. Ta matka też widzę, że jest spokojna i, i kota zna zapach od zawsze, więc tak to wygląda sytuacja. Zobaczcie, tutaj pięć króliczków zajada, ale mnie teraz zastanawia ten jeden, który jest tutaj z tyłu i czemu on ma oczy zamknięte i dlaczego on śpi. Zobaczcie, te tutaj zajadają trawę, chociaż one nie powinny jeszcze trawy jeść, bo one są bardzo małe. Tutaj cały czas siano mają w tym paśniku i też im trochę zawsze siana na podłogę daję, żeby łatwiej mogły zajadać, ale no tak widzicie, one trochę tutaj próbują tą trawę podgryzać. Ale mnie ten króliczek ciekawi, czemu, dlaczego on tutaj nie przyszedł razem z tą pozostałą piątką. Chociaż zobaczcie, teraz chyba się wybudził. Jeden z jego rodzeństwa tutaj go trochę teraz zasłania. Zobaczcie, on się przeciągnął. Zobaczcie, jak się przeciągnął. On spał po prostu. Wyjmiemy go na chwilę i zobaczymy, czy wszystko z nim jest ok. Dobra. Muszę się trochę cofnąć. Położę sobie tego, tutaj tego króliczka. Delikatnie, żeby mi nie spadł. Tak ten króliczek wygląda. No myślę, że z tym króliczkiem wszystko jest ok. Może jeszcze tylko dla testów go tutaj położę na, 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 na ten beton, na podłogę. Zobaczymy, czy ładnie chodzi. Pozostała tu czwórka zajada, jeden sobie tam biega. No myślę, że z tym króliczkiem jest, jest ok. Odłożę go tutaj z powrotem do, odłożę go z powrotem do klatki. Tutaj go włożę. Tak to tutaj wygląda. Króliczki sobie ładnie zajadają. Też nie chcę zbyt dużej ilości tej trawy podawać, żeby, żeby nic im się nie stało, ale tu jest taka jedna duża garść i myślę, że w dwadzieścia minut, w pół godziny do pół godziny Haland jest, tą jest w stanie tą trawę zjeść. Więc to jest taka optymalna ilość. Czy te malutkie trochę skubną, no to mam nadzieję, że nic im nie będzie. Też mam tutaj paszę dla matek y, karmiących, tutaj nasypiemy. Tak, i zobaczcie, Haland mi się wydaje, że w pierwszej kolejności właśnie pójdzie do tej paszy dla matek karmiących. Tak, w pierwszej kolejności Haland zajada paszę dla matek karmiących. A ja też muszę tutaj dolać wody do tego poidła. Tutaj zamkniemy. I tu mam tak butelkę z wodą, świeżo nalaną wodą, zimną, z kranu.
I dolejemy wody, bo samica bardzo dużo potrzebuje wody i bardzo dużo tej wody pije. Ja powiem szczerze, że, że do tego pojemnika to dwa razy dziennie świeżą wodę dolewam. Ja myślę, że taki dorosły królik, tak tutaj jest Haland, ona waży około mniej niż osiem kilo, między siedem a osiem kilo samica waży, to ona jest w stanie wypić dziennie nawet pod jeden litr wody. Jak teraz ona ma te malutkie, to naprawdę dużo pije i, i po prostu ma du- duże zapotrzebowanie i na pokarm, i, i też na wodę. No i bo, po prostu potrzebuje mleka, żeby, żeby wykarmić swoje dzieci. Wygląda, króliczki sobie ładnie zajadają, sobie biegają. Tutaj mamy perełkę. Pogłaszczemy jeszcze trochę perełkę. Ja dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Zapraszam na moje pozostałe filmiki. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie polubienia pod filmikami. To by było na tyle. Dziękuję bardzo. Dzięki, na razie, cześć.